Siemanko, smutne wieści. Nie spodziewałem się tego, ale jest limit, jest limit na postać. Oddawaniu fajerwerek. Jestem Gostom. No i zapraszam. Smutna rzecz właśnie, bo pomyślałem, że pod koniec eventu oddam po prostu wszystkie fajerwerki sobie na raz. A tu się okazuje, że jest limit dwustu sztuk na postać. I no to trochę komplikuje sytuację. Dobrze, że teraz się o tym dowiedziałem, a nie jutro na przykład, bo to już w ogóle byłaby wtopa. Tak to teraz jeszcze mogę trochę je porozkładać po altach i na altach pooddawać, ale no szkoda, szkoda. To wcale mnie teraz nie dziwi, że pierwszego dnia one były w stanie, no, znaczy schodzi, były, no, były w stanie kosztować nawet jeden ka. Jak ktoś o tym wiedział i bardzo chciał mieć wszystko skompletowane, a na przykład nie ma altów, żeby to robić w większej ilości, no to tak, nie miał wyjścia. Musiał skupować za tysiąc. Co jeszcze? Tak jak mówiłem, dwieście sztuk to jest limit, ale powiem wam, zobaczcie, można to delikatnie ominąć. A jak można oddać dwieście dziewięćdziesiąt? Już wam pokazuję. W tym momencie niestety mam zablokowane, bo już oddałem. Idziemy zrobić questa. Pobieram questa, no limit dalej jest. Szybkie struna questa. Teraz tak, oddajemy pięć fajerwerek z questowych. Mam przy sobie więcej, to akurat nie przeszkadza. Sprawdźmy jeszcze raz. Tak. Mam dwieście dziewięćdziesiąt pięć. O, był w pokazie, już się wystraszyłem. Dobra. Oddajemy pięć questowych. Więcej nie mogę oddać. Bierzemy questa. I on bardzo chętnie bierze po sto. Nie wiem, czy weźmie tysiąc. Nie miałem tysiąca jeszcze przy sobie, ale chyba raczej nie. Ale tak, od, chętnie bierze po sto, więc używamy stówkę. I teraz nie używam drugiej stówki, bo mi się zablokuje, bo limit jest dwieście. Żeby to ominąć, to właściwie zrobię tak. W banku mam syf, więc wysta-, wyślę do siebie pocztę.
Wyślę do siebie pocztę, żeby zostało mi tylko dziewięćdziesiąt. I teraz oddaję mu pięćdziesiąt, dziesięć, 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 dziesięć. I więcej nie mogę, bo nie mam fajerwerek. I teraz naszym zadaniem jest oddać mu całą stówę. Jeśli oddamy mu jakieś drobne, to już nam zalicza go cooldown. Więc w tym momencie musi być stuwa. Oddajemy mu całą stówkę i mamy w tym momencie oddane wszystkie fajerwerki, jakie miałem. Czyli dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt pięć sztuk. I koniec. Limit fajerwerek. Nic więcej nie zrobię na tej postaci. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.